Szokujące słowa ukraińskiego ministra Kułeby na Campus Polska. Tak odpowiedział na pytanie o Wołyń. W środę podczas spotkania z Radosławem Sikorskim i Dmytrem Kulebą uczestnicy Campus Polska zadawali pytanie. Jedna z uczestniczek zadała pytanie, kiedy Polska będzie mogła przeprowadzić ekshumację ofiar mordu wołyńskiego, szczególnie że Polska ogromnie wspiera Ukrainę w trwającej od ponad 2 lat wojnie z Rosją. Kułeba w tym momencie niejako zrównał mordy na Polakach z akcją Wisła. Zwrócił uwagę, że uczestnicy kampusu spotykają się w Olsztynie, dokąd ludność ukraińska została przesiedlona w 1947 roku w ramach akcji Wisła. Zdaje sobie pani sprawę, czym była operacja Wisła i wie pani, że ci wszyscy Ukraińcy zostali przymusowo wygnani z terytoriów ukraińskich, żeby zamieszkać między innymi w Olsztynie? Gdybyśmy dzisiaj zaczęli grzebać w historii, to jakość rozmowy byłaby zupełnie inna i moglibyśmy pójść bardzo głęboko w historię i wypominać sobie te złe rzeczy, które Polacy uczynili Ukraińcom i Ukraińcy Polakom, odparł Kuleba. Przyznał również, że rozmawiali o ekshumacji na Wołyniu z ministrem Sikorskim. Nie mamy problemu z kontynuacją ekshumacji. Mamy tylko taki wniosek do rządu w Polsce, żeby też upamiętniać Ukraińców. Chcemy, żeby to było dwustronne, powiedział. W dalszym kroku nie mogło oczywiście zabraknąć argumentu rosyjskiego. A jeżeli nasza relacja miałaby być zdominowana przez emocje, to znaleźlibyśmy się w takim miejscu, w którym Rosja by wygrywała. Są prowokacje właśnie w obszarze historii, które są organizowane przez Rosję. Tak więc myślę, zostawmy historię historykom, a przyszłość budujmy razem. Przyszłość niech będzie dla was.